Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie. Przepraszam za opóźnienie, coś YouTube ze mną nie chciał współpracować, natomiast już rozpoczynamy. Na sam początek, zanim przejdziemy do poszczególnych instrumentów, prośba o zapoznanie się z ostrzeżeniem o ryzyku i myślę, że możemy zaczynać. Jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję, na początek jeszcze zanim to zwróćmy sobie uwagę na kalendarz makro. Ten przedstawia się następująco. Jeżeli chodzi o godziny dopołudniowe, mamy publikację indeksów PMI dla poszczególnych państw europejskich. Mamy dane o inflacji ze strefy euro przed godziną 12. Mamy przemówienia członków banków centralnych, mamy dane PMI ze Stanów, więc zapowiada się dość ciekawa sesja, więc rynki będą skupione na PMI do południa państwa europejskie, później Stany Zjednoczone i Kanada, więc nie powinniśmy dzisiaj narzekać na brak zmienności. Oprócz tego późnym wieczorem dane API o zapasach ropy naftowej. My zaczniemy sobie dzisiejszą analizę od niemieckiego indeksu. I tutaj cena wyhamowała na wysokości ciekawego wsparcia. Mianowicie mówiliśmy sobie na wczorajszym, jednym z wczorajszych wideo, na tutaj już mówię o strefie, którą widać lepiej z perspektywy H1. Natomiast mówiliśmy sobie, że zarówno ten dołek, ten dołek tutaj, czy ten dołek tutaj, to są poziomy, gdzie może pojawić się popyt, więc ciężko było określić taki jeden punkt zwrotny. Natomiast jak widać, cena dość mocno odbiła na ponad 300 punktów. Dlatego też ciężko ocenić, jak wygląda tutaj sytuacja na interwale D1, bo z jednej strony buduje nam się ta korekta spadkowa i jest jeszcze perspektywa spadków nawet w kierunku 21 600, natomiast z drugiej strony mamy formację typu młot na wysokości właśnie tych wcześniejszych reakcji cenowych, więc oczywiście ta korekta może zakończyć się tu i teraz, a może równie dobrze być kontynuowana. Na ten moment nie mam za bardzo zdania, ciężko powiedzieć, co dalej. Żeby określić tutaj kierunek, zszedłbym na interwał niższy, M15. Wczoraj tego typu analiza się pojawiła. No i tu też balansujemy na wysokości ważnego poziomu, bo z jednej strony doszło do zanegowania układu największej korekty. Tutaj była fala na 700 punktów, potem fala na 270 w górę, znowu 700 ponad punktów w dół i niecałe 300 w górę. No i widzimy, że ta geometria wczoraj późnym wieczorem została zanegowana, ale nie wystarczyło to, żeby ruch został rozszerzony, tylko cena cofnęła. No i na ten moment obserwujemy konsolidację, więc ja myślę, że ten początek dzisiejszej sesji będzie istotny i to, czy cena wybije się powyżej 22 530, czy też spadnie poniżej 22 470, może nam tutaj określić kierunek na dalszą część dnia, czyli wybicie w górę daje szansę na większą korektę wzrostową, natomiast wejście poniżej 22 470 daje szansę na test ostatniego dołka. Także bardzo fajna strefa, taka lokalna konsolidacja na niemieckim indeksie. Czekamy na wybicie w jedną ze stron i to nam powinno dać jakiś sygnał trendowy. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach, no to tutaj wczoraj też obserwowaliśmy podbicie i też z jakby nie z przypadkowych poziomów. Ja tutaj publikowałem też analizę dotyczącą S&P wczoraj i to było już, zobaczmy kiedy. Gdzie my to mieliśmy? Tutaj, przed godziną 16 publikowałem, akurat nie ma w tytule, US 500, natomiast tutaj ta analiza była i zwracaliśmy ponownie uwagę na to, że cena dotarła do wsparcia w rejonach 5570. Oczywiście jak to z takimi wsparciami na D1 bywa, ciężko określić jest taki idealny poziom, no bo jest to szeroki interwał, ale tak czy inaczej doszło do tego odbicia i mówiliśmy sobie, że tak samo jak na DAX-ie z perspektywy M15, że kiedy ten ruch w górę może się rozkręcić, może on się rozkręcić w momencie, jak dojdzie do wybicia tego układu największej korekty. On został wybity dość szybko, bo już po godzinie 17:30 i proszę zauważyć, jeżeli sobie przybliżymy, jak to się wydarzyło, było wybicie, test od drugiej strony i od razu pojawił się popyt. Znowu zobaczmy zejście i znowu popyt, więc tutaj ten zanegowany układ 1 do 1 można było próbować rozgrywać i fala, która się pojawiła wzrostowa, była całkiem przyjemna, bo na S&P to było ponad 70, blisko 80 punktów. Co dalej? Według metodologii overbalance, tutaj z perspektywy oczywiście M15, wydaje się, że jest perspektywa wzrostowa, czyli było wybicie geometrii, dość wyraźny impuls, korekta w rejony średniej, no i powoli, powoli widzimy, że rynek znowu zaczyna podbijać. Dokąd mogą sięgnąć te wzrosty? Oczywiście zakładając, że one się utrzymają, nawet do strefy 5860, czyli na ten moment jakby obserwujemy lokalny podwójny dołek. Jeżeli to się utrzyma, jest szansa na podbicie w kierunku strefy oporu. Kiedy to się może zmienić? Wtedy, jeżeli cena wróci z powrotem do wewnątrz układu, czyli jeżeli zanegowałaby średnią, spadła tutaj poniżej i do wewnątrz tego wybitego wczorajszego układu 1 do 1, a więc poniżej poziomu 5592, wtedy zmieniamy nastawienie i myślimy tutaj o kontynuacji spadków. Natomiast na ten moment nie wygląda to źle. Jeśli chodzi dalej o te podstawowe instrumenty, na które chciałem zwrócić uwagę, euro-dolar, on się skonsolidował, tutaj za bardzo nie mam zdania. Mówiliśmy, że ten poziom może zostać wybity w dół 1,0780. Tak się stało, natomiast bardzo szybko cena wróciła, potem jeszcze raz przetestowała ten poziom 1,0780, ale znowu nie obserwujemy wzrostów, wręcz przeciwnie, notowania zaczynają się konsolidować, więc myślę, że tutaj też rynek może poniekąd czekać na Trumpa, to co on zrobi, bo zapowiedzi odnośnie ceł są na jutrzejszy dzień, więc tu być może euro-dolar czeka na to, co zrobi Trump, czy co będzie zapowiadał, tak? Czy te cła wejdą, nie wejdą, w jakiej wysokości, więc to będzie istotne. No więc tu na razie bez kierunku według mnie czekamy na prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc tutaj nic za bardzo się, no nie ma czego się spodziewać technicznie. Jeśli chodzi o USD też ten wykres troszkę mi się rozjechał. Z jednej strony oczywiście tak poglądowo wyznaczaliśmy sobie tutaj kanał spadkowy, z którego cena wybiła się górą. To było w tym miejscu, było wybicie, jakiś test od drugiej strony, natomiast ruch na razie nie jest kontynuowany. Niemniej doszło do kolejnego testu i znowu odbicia, więc teoretycznie, zgodnie z takimi klasycznymi założeniami analizy technicznej, wydaje się, że jest perspektywa wzrostowa, tylko żeby to się potwierdziło, najlepiej jak cena wybiłaby się tutaj. To jest ważna strefa z racji tego, że no jest to poziom horyzontalny po pierwsze, a po drugie mamy coś na kształt głowy z ramionami, czyli lewe ramię, głowę, no i potencjalne teraz prawe ramię, więc ta strefa przy poziomie 151,11 jest istotna, jej przekroczenie może utorować drogę do większych wzrostów. W przeciwnym razie, jeżeli ten dołek zostałby zanegowany, czyli jeżeli cena spadnie poniżej 148,70, no to tutaj widziałbym znowu powrót do tendencji spadkowej, więc na ten moment jesteśmy daleko od wsparcia, ponad 100 pipsów i tak samo daleko od oporu, więc tutaj wydaje się, że trzeba chyba się uzbroić w cierpliwość. Dalej, jeżeli chodzi jeszcze o te główne instrumenty, na pewno warto zwrócić uwagę na złoto. Tu jakby nie chcę się powtarzać, ale jeżeli uczestniczą Państwo w tych webinarach regularnie, to mam nadzieję, że te pozycje długie gdzieś są, bo mówimy sobie od dłuższego czasu, że absolutnie tutaj nie szukamy krótkich, że szukamy tylko i wyłącznie pozycji długich, bo trend na złocie jest bardzo silny. Za każdym razem, kiedy jest wybijany nowy szczyt, wiem, że oczywiście wydaje się, że to już jest wysoko, że przydałaby się korekta i tak dalej, ale absolutnie nie myślimy o korekcie w przypadku tak silnego trendu. Zobaczmy trzy ostatnie sesje, bardzo mocne wzrostowe, praktycznie świecek bez górnych cieni. Świadczy to o sile popytu. Jeżeli zejdziemy na interwał niższy, no też ciężko szukać tych większych korekt, ja tylko przekładam te układy, nawet z interwału godzinowego, korekta rzędu 50 dolarów, tutaj tak samo 50 dolarów, no i gdyby się pojawiła, to znowu te 50 dolarów to może być wsparcie, na ten moment to są okolice 3098 dolarów. Jeżeli chodzi o poziomy docelowe, no one już zostały wypełnione. Na ten moment ciężko tu wyznaczyć kolejne, rynek nigdy nie był wyżej i jedyne co możemy czekać na tę korektę i szukać odbicia, szukać reakcji popytowej. Już zobaczmy, że tu nawet w takiej małej skali pojawia się ta reakcja popytowa, więc każde wsparcie widzimy, że jest tutaj wykorzystywane przez kupujących. Były ostatnie wierzchołki, doszło do przebicia, nie było testu od drugiej strony, mamy pierwszy test, więc też jest to pierwszy poziom wsparcia, więc na dzisiejszą sesję, jeżeli cena utrzyma się powyżej z 326, też nie widać sygnałów podażowych. Dopiero zejście poniżej byłoby szansą na korektę, ale <clears throat> tylko korektę w trendzie wzrostowym. Więc silny trend wzrostowy, jeżeli chodzi o złoto. Podobnie na srebrze też mamy sentyment wzrostowy, ale tu jest on delikatnie słabszy. Natomiast też srebro jakby po długim czasie, jak my sygnalizowaliśmy tutaj, dotarło wreszcie do tych ostatnich wierzchołków, czyli wypełniło naszą analizę. Jeżeli chodzi dalej, no to tutaj gdyby pojawiła się korekta, mamy dwa wsparcia, okolice 33,30 i 33,02, gdzie mamy najpierw te wcześniejsze reakcje cenowe i średnią, a później równość z poprzednią korektą, więc dopóki to nie zostanie wybite, dopóki cena nie spadnie poniżej 33 dolarów, no to cały czas mamy trend wzrostowy. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę na Bitcoina, bo Bitcoin no nie wygląda najlepiej. Z perspektywy W1 mamy tu lokalną konsolidację w ostatnich jakby dwóch, trzech tygodniach. Natomiast ostatni tydzień zakończył się formacją spadającej gwiazdy. Oczywiście ta formacja nie powinna być w konsolidacji, a raczej na szczycie, natomiast na pewno ma ona wymowę podażową. Mamy wysoki górny cień, bardzo mały korpus, czarny korpus, więc może to świadczyć o szansie na pogłębienie tych spadków. Jeśli chodzi o interwał niższy, też nie wygląda to dobrze, bo notowania wybiły się z lokalnego kanału wzrostowego, przebiły się tutaj także poniżej średniej i lokalnie mamy taką tendencję spadkową od tego szczytu, czyli impuls, korekta, impuls, korekta i tak dalej. Widzimy, że te korekty są zbliżone. No i teraz taki krótkoterminowy poziom oporu jest testowany. Natomiast nawet jeżeli on zostałby wybity, to też nie wieściłbym tutaj jakby odbicia od razu wzrostowego, poczekałbym z wyjściem ceny powyżej 84,5 tysiąca dolarów, wtedy faktycznie ten ruch mógłby mieć miejsce. Jeżeli natomiast cena nie wybije się powyżej, odbije się tutaj bądź tutaj, będzie szansa na zejście w kierunku ostatnich dołków, więc na razie nie wygląda to najlepiej dla Bitcoina, a jeżeli chodzi no tu na H1 w przybliżeniu, widzimy, że ponownie cena zbliża się do wskazywanego poziomu. Więc on jest istotny, 83 350, no bo tu mieliśmy kilka reakcji cenowych, tak, geometrię i średnią, więc no to może być taki poziom, tak, nawet nie tyle ta średnia, o którym tu mówiłem z perspektywy H4, nawet bardziej istotny, tutaj poprawiam się, tak, nawet istotny bardziej jest poziom 83 350, bo na niższym interwale widać, że tu było dużo więcej reakcji cenowych na tym poziomie. Dobrze, zerkam jeszcze na Państwa propozycje. Tutaj było pytanie jeszcze, o, czy ja tutaj będę miał wykres aluminium, na który dawno nie patrzyłem.
Na aluminium no nie ma jakby zdecydowanego trendu z racji tego, że no tu cena konsolidowała, tak, w szerokim zakresie wahań. Na ten moment, czy w ostatnich dniach spadła poniżej średniej, co może teoretycznie utorować drogę w kierunku dolnego ograniczenia tej konsolidacji, ale ja nie jestem zwolennikiem jakby rozgrywania ruchów bocznych. Jedyny pomysł, jaki jest, no to jest rozgrywanie właśnie, jeżeli cena jest u góry, no to do środka, tak, pozycje krótkie, jeżeli jest na dole, to pozycje długie do zakresu konsolidacji. Natomiast nie lubię osobiście w ten sposób spekulować, bo prędzej czy później dochodzi do wybicia, no i taka pozycja jest skazana wcześniej, prędzej czy później na stratę, natomiast na razie no ruch konsolidacyjny z perspektywą przetestowania właśnie strefy przy 2,470, ale dopóki cena nie wybije w jedną bądź w drugą stronę, no to widziałbym ten ruch boczny. Jeżeli chodzi o parę AUD USD, tutaj tu mam jakieś stare analizy, już dawno nieaktualne. To wyczyśćmy sobie ten wykres. Tu z tego co pamiętam, no nie było takich idealnych sygnałów, chociaż czysto teoretycznie sprawdzając, jak cena zachowała się na wysokości ostatnich dołków, czyli jakby taki najbardziej podstawowa analiza techniczna, to mimo wszystko cena nie zdołała wybić się powyżej, mimo jakby dwóch prób, więc teoretycznie ten trend spadkowy, który trwa od tych szczytów, ma szansę być kontynuowany. Mimo że oczywiście ten ruch teraz tutaj jest największą korektą, no to nie doszło do wyjścia ceny powyżej 0,6380, więc cały czas ryzyko jest skierowane ku dołowi. Jeżeli wyznaczymy tutaj też linię po ostatnich dołkach, widzimy, że ona została przebita, więc teoretycznie jest to potwierdzenie właśnie tego ruchu w dół. Natomiast z perspektywy D1 kluczowa jest strefa 0,6380. Póki cena jest poniżej, ryzyko spadków jak najbardziej tutaj istnieje. Czy możemy zejść na niższy interwał, czy coś tutaj widać ciekawego? Czy coś tu ciekawego widać? Mamy lokalny wierzchołek z 26 i pierwszą korektę, która miała pipsów około 40. Druga trochę płytsza. Ta korekta, którą mamy teraz, jest bardzo zbliżona, nawet została ona delikatnie naruszona, ale widać, że cena utrzymuje się wewnątrz, więc może nie jakoś super, super precyzyjnie, natomiast gdyby tutaj cena spadła poniżej strefy, którą obecnie zaznaczamy, czyli będzie się utrzymywała w geometrii i spadnie jeszcze poniżej tych lokalnych reakcji cenowych i poniżej średniej, no to wtedy będzie szansa na ruch w dół. Na razie nie wiem, co tutaj się wydarzy. Na razie myślę, że balansujemy na wysokości właśnie tej geometrii, więc trzeba by poczekać na Rozjaśnienie sytuacji. Czy na amerykańskich indeksach mamy coś na kształt korekty ABC? Może tak być, tak? Może tak być, jest to jeden ze scenariuszy. Jeżeli na przykład S&P się tutaj nie zatrzyma na tym podwójnym dnie, no to może być korekta szeroka typu A, tutaj B, no i jakaś fala C i dopiero powrót do wzrostu. Więc oczywiście gdzieś z tyłu głowy to mamy, natomiast na razie wsparcia są bronione. Jeżeli chodzi natomiast o Nasdaqa, tu wygląda to gorzej, bo ten dołek, z którym mieliśmy do czynienia w pierwszej połowie marca, został przebity. Oczywiście też jest formacja typu młot po wczorajszej sesji, ale również nie wykluczamy jakiejś korekty prostej, czyli A, B, no i jakaś fala C, więc to by mogło przynieść jeszcze spore spadki, z tym, że wcale nie muszą one się pojawić, bo jeżeli zerkniemy sobie chociażby na poprzednią strukturę tej korekty, no była ona taka jednym ciągiem, chociaż teoretycznie tu można byłoby zaznaczyć falę B, ale ona była bardzo płytka. No i pytanie, czy to była korekta prosta, czy nie. Tak czy inaczej, wsparcie znajduje się bardzo blisko, czy blisko, tuż poniżej wczorajszego dołka, 270 punktów, poziom 18 724 i gdyby tutaj cena się nie odbiła, tylko przebiła poniżej, wtedy te większe spadki mogłyby mieć miejsce. Ale oczywiście to jest interwał D1, więc to tak szybko się zmieniać nie będzie. Będziemy sobie to oczywiście analizować na bieżąco. Na razie mamy formację młota i szansę na podbicie po wczorajszej sesji. Jeżeli chodzi natomiast o USD CAD-a, trochę rozjechał mi się tutaj ten instrument, w sensie takim, że no już dłuższy czas temu tu mieliśmy wybicie w dół, potem zejście do średniej, potem obronę tej średniej, szansę na wzrosty, potem powrót znowu do geometrii, jeden raz, drugi raz, trzeci raz. No i teraz widzimy, że znowu jest jakaś próba podbicia, coś na kształt ewentualnie jakiegoś trójkąta tutaj się buduje. No nie mam za bardzo zdania, w sensie widzę tu jakby szansę na podbicie, ale wygląda to konsolidacyjnie, także zejdźmy sobie niżej może do interwału H1, może tu coś ciekawego się wyrysowało. I jedyne co widzę, to jest lokalna struktura trwająca od tutaj 26, czyli był impuls, korekta, impuls, korekta, impuls. No i teraz jeżeli, bo te dwie korekty widzimy, że one były bardzo podobne do siebie, jeżeli ten trend lokalny, wzrostowy ma zostać utrzymany, to ten układ nie powinien zostać wybity, czyli mamy tutaj okolice poziomu 1,4340. To jest na ten moment wsparcie, więc jeżeli ma się utrzymać, nie powinno dojść do zanegowania tego poziomu. Z perspektywy surowców, tutaj pytaliście Państwo jeszcze o ropę naftową. Ropa zgodnie z tym, co mówiliśmy sobie ostatnio, wybiła się, czy dotarła najpierw do strefy 70,30, wybijając ją, więc mamy do czynienia z większą korektą, czy być może nawet ze zmianą trendu, ale o tym mówiliśmy już tutaj, tak? W tym miejscu, że jest perspektywa wzrostowa, to się wydarzyło, potem korekta, druga trochę większa, ale też powyżej średniej i wybicie w górę. Natomiast co tu i teraz? Tu i teraz zwróciłbym szczególną uwagę na tą strefę tutaj, czyli strefę wspomnianą 70,30. Jeżeli będzie cofka, jeżeli będzie jakaś korekta do tej strefy, powinna ona działać jako wsparcie. Jeżeli nie, no to dalej ten ruch może być rozszerzany, a gdzie znajdują się najbliższe targety, no to będą oczywiście te wcześniejsze reakcje cenowe, więc najbliższy poziom, gdzie możemy zobaczyć reakcję podażową, wypada w rejonach 72,80, więc na razie sentyment wzrostowy, jeżeli chodzi o ropę naftową. Dalej, jeżeli chodzi o parę AUD-Jen, tak sprawdzam tu jeszcze Państwa komentarze, zobaczymy, czy nam się uda wszystko przeanalizować. Para AUD-Jen to nie jest para, na którą zerkam zbyt często. Mamy tutaj lokalny trend spadkowy, znaczy może nawet nie lokalny, bo trwający od szczytów z listopada ubiegłego roku. Największą korektą w całym tym trendzie będzie ten układ. On został przetestowany w ostatnich dniach i na razie, jeżeli patrzymy na wykres pod kątem metodologii overbalance, to ryzyko jest skierowane ku dołowi, czyli mamy lokalny podwójny wierzchołek w rejonach 95,45, no i wydaje się, że bazowym scenariuszem jest ruch w kierunku ostatniego dołka. Jeżeli natomiast ta geometria zostanie zanegowana, no tworzy nam się też strefa, jakby nie patrzeć, razem ze średnią, czyli tutaj mamy kluczowy poziom oporu. Dopiero jeżeli on zostanie wybity, będzie szansa na zmianę trendu. Poniekąd też to miejsce wynika jakby z klasycznej analizy technicznej. Zobaczmy, że tu mamy też wcześniejsze dołki, więc ważna strefa między 95,40 a 95,70 jako opór. Dzisiaj delikatnie podbicie w górę, ale wydaje się, że długoterminowo, średnioterminowo trend jest jeszcze spadkowy. Możemy ewentualnie zerknąć tutaj, co się dzieje jakby intraday i intraday, no na razie mamy zejście, podbicie w górę, które też jest największą korektą, więc chyba nic tu nie wymyślimy. Te spadki mogą przyspieszyć, jeżeli ta strefa zostanie przekroczona, natomiast lokalny opór na dzisiaj to jest średnia krocząca z interwału godzinowego. Co do indeksu WIX, no to wyszedł on znowu za sprawą tych ostatnich też spadków na indeksach, wyszedł z powrotem powyżej strefy 19,80, ale nie było testu od drugiej strony, czyli było wyjście, nie było testu i nie było tego za bardzo jak rozegrać, więc gdyby ten test się odbył, no to strefa przy 19,80 jest wsparciem i za bardzo no tutaj nic więcej nie wymyślimy. Euro dolara sobie już analizowaliśmy, także można sobie cofnąć. Co do nadgazu, nadgaz No nie zachował się technicznie. Ja wyznaczałem tutaj opór na wysokości poziomu 4,09, natomiast nie pojawiła się też żadna reakcja podażowa, więc nie było mowy o zajęciu pozycji krótkiej w tym miejscu. Cena wyszła powyżej i teraz przetestowała ten poziom od drugiej strony, więc poziom 4,09 należy traktować jako wsparcie. Jeżeli tutaj się cena utrzyma, jest ruch w kierunku 4,32. Natomiast gdyby cena spadła i zamknęła tutaj świeczkę H4 poniżej, no to znowu jest perspektywa spadkowa, natomiast na razie cena jest powyżej wsparcia 4,09, to jest kluczowe, krótkoterminowe wsparcie. Co do rynku kukurydzy, w ogóle go nie obserwuję, natomiast technicznie mamy tutaj coś na kształt podwójnego dna w rejonach 400, 444 możemy sobie zaokrąglić. Natomiast nie jest to żaden poziom, widzę, ważny horyzontalnie, bo patrząc na lewą stronę, czy on był testowany tu bardzo dawno, jeżeli przeciągniemy to sobie. Chodziło mi o to, że tutaj za bardzo nie było reakcji, natomiast te reakcje były historycznie być może na tym poziomie, czyli bardzo dawno, tutaj czerwiec 2024, marzec 2024, więc jakiś poziom horyzontalny to jest, tylko że żeby się pojawił jakikolwiek sygnał płynący właśnie z podwójnego dna, notowania musiałaby wybić się tutaj, a więc powyżej linii szyi to jest poziom 473, 474, więc bardzo odległy na ten moment, no ale widać, mamy i wsparcie horyzontalne, i dwie formacje, coś na kształt młota, tak, z dolnymi cieniami, więc wydaje się, że jest szansa na podbicie, a przebicie powyżej 474 może dać szansę na wzrost. No i scenariusz alternatywny, gdyby ten poziom został przebity, cena może wkroczyć w silniejszy trend spadkowy. Więc tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o rynek kukurydzy. VIX był, ropa była, jeszcze kakao, kawa, tak? To sobie przeanalizujemy, czyli widzę, że tu cały czas standardowe instrumenty. Tu się nic nie dzieje. Jeżeli chodzi o rynek kakao, raczej no mamy trend spadkowy, tak? Od tego miejsca powoli, powoli pogłębiane spadki i w ostatnim czasie tak naprawdę konsolidację, więc dopóki cena nie wyskoczy jakoś mocniej powyżej 8675, no to ten bazowy scenariusz zakłada ruch w dół w kierunku 6900, 7000, tak? Więc na razie konsolidacja. Nie jest to instrument, który absolutnie chciałbym teraz rozgrywać kompletnie. Mamy tutaj konsolidację. Jeżeli chodzi natomiast o kawę, kawa powoli koryguje te ostatnie silne wzrosty. No i tu też, tak jak mówiłem, trzeba poczekać, aż rynek się na nowo ułoży. Teraz widzimy, że cena ma problem z wyjściem powyżej średniej, co teoretycznie powinno tutaj dawać szansę na rozbudowanie korekty, czy w kierunku tego dołka, czy nawet 347, gdzie mamy wcześniejsze wierzchołki i właśnie geometrię na potencjalnej korekcie prostej typu A, B i C. Tylko to C się, zobaczmy, bardzo wydłuża w czasie, więc no już to ma No wygląda to już troszkę gorzej, natomiast widać, że gdzieś ta presja na korektę jest, tym bardziej, że było wiele prób wyjścia powyżej średniej, no i prób nieudanych, więc ryzyko korekty jak najbardziej tutaj istnieje, jeżeli chodzi o rynek kawy. Jeśli chodzi o WIG20, no WIG20, on się cofnął do jakby tej geometrii, o której mówiliśmy, czyli był impuls, korekta, ta zielona, tak? Potem impuls, znowu korekta zielona, natomiast naruszona, szybki powrót. No i znowu mamy korektę do dolnego ograniczenia tego zielonego prostokąta. Poziom też istotny pod tym kątem, że tutaj mieliśmy ostatni lokalny wierzchołek, więc okolice 2,685 są istotne. Jeżeli tu się pojawi jakaś formacja objęcia hossy, będzie szansa na dalszy ruch wzrostowy, nawet w kierunku oczywiście najpierw szczytów, potem 2,935. Gdyby to się nie powiodło, gdyby dzisiaj sesja była spadkowa i ten układ zielony zostałby wybity, wtedy korekta mogłaby sięgnąć tutaj okolic 3 średniej, czy tych wcześniejszych szczytów, a więc 2,600 albo nawet niżej. Więc tak by to wyglądało na indeksie WIG20 i został nam USD PLN tylko i na tym sobie będziemy kończyć. Mam nadzieję, że nic tutaj nie pominąłem. Pary ze złotym, no na razie jakby złoty jest cały czas mocny. USD PLN, no tu się nic nie dzieje w ostatnim czasie, tak? Mamy ruch poszarpany i jest to ruch w ramach konsolidacji, więc ja sobie na razie ten instrument odpuszczam. Gdyby było jakieś większe poruszenie, wyjście w górę, okolice 3,94, to jest na pewno poziom oporu, to jest górne ograniczenie geometrii, ale na razie ciężko o tym mówić, mamy lokalną konsolidację, więc no, odpuściłbym sobie raczej ten instrument. Zobaczmy, jak to wygląda na D1. No też nie wygląda to za ciekawie, więc mamy wsparcie w rejonach 3,80, mamy opór w rejonach 3,94, więc poziomy bardzo odległe i nic na ten moment chyba tutaj nie wymyślimy. Dobrze, z mojej strony to będzie wszystko na ten moment. Ja Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam oczywiście na jutrzejszy webinar, na środowy, a w czwartek na live trading, gdzie już tą wiedzę, czyli te analizy, które sobie wyrysujemy tutaj, wykorzystamy w praktyce. Także serdecznie zapraszam, życzę na ten moment powodzenia w inwestycjach i do usłyszenia.